Cześć! Dzisiaj pokażę Wam niesamowicie skuteczną aplikację limfatyczną, która przedłuży efekty masażu, usprawni przepływ krwi i limfy, tym samym zmniejszy obrzęk pod oczami i na twarzy, a docelowo odżywi i dotleni tkanki. Po więcej informacji zajrzyjcie do opisu. Najpierw odmierzam długość taśmy, począwszy od mięśni podżuchwowych, bo tutaj na węzłach podżuchwowych będzie umiejscowiona baza naszej taśmy, mniej więcej do dolnej powieki. Lepiej za długa niż za krótka, bo zawsze można skrócić, a wydłużyć już nie. Odmierzam identyczną długość na drugą stronę i zaokrąglam końce bazy. Następnie zaczynam wycinać paseczki, zostawiając co najmniej 2-3 cm na bazę. Im cieńsze paseczki, czyli nawet połowa tych moich, tym skuteczniejszy drenaż limfatyczny. Odrywam papier z bazy, nie dotykając kleju. Upewnijcie się, że każda macka jest oddzielona. Układam całość tak, żeby paseczki się nie poplątały i naklejam bazę pod żuchwą. Pocieram, żeby aktywować klej. Następnie pociągam za pierwszy paseczek, żeby odkleić papier, który ściągam mniej więcej do połowy, abym miała za co trzymać i bez naciągania taśmy swobodnie naklejam. Kolejność i kierunek paseczków jest dowolny. Ja staram się prowadzić mniej więcej zgodnie z rozmieszczeniem naczyń limfatycznych i krwionośnych, ale jest on tak rozbudowany, że wstrzelicie się tak czy siak. Paski mogą na siebie nachodzić, to wręcz potęguje drenaż limfatyczny. Jeśli pasek jest za długi, to możecie robić nim zakręty. Dobrze zakończenia jest skierować do innych ujść limfatycznych, jak skronie czy wewnętrzny kącik oka.
Można ponaciskać całość, żeby aktywować klej. I cały proces powtarzamy z drugiej strony. Pamiętajcie, że podstawą aplikacji taśm do kinesiotapingu jest uprzedni masaż twarzy, w tym przypadku limfatyczny, który podlinkuję Wam w opisie, który wykonujemy minimum 2 godziny przed snem. Masaż bezpośrednio przed snem może dać odwrotny efekt, a więc obrzęk. Same taśmy nie muszą być aplikowane bezpośrednio po masażu, na spokojnie można nałożyć pielęgnację, odczekać, aż się wchłonie, a przed aplikacją odcisnąć jej nadmiar ręcznikiem papierowym. Cery tłuste mogą pokusić się o bardzo podstawową pielęgnację, jak tonik czy lekkie serum. Dużo też zależy od mocy kleju taśm. Listę tych, których sama używałam, macie w opisie.
W tak zaaplikowanych taśmach kładę się spać i zdejmuję rano. Zachęcam do obejrzenia innych filmów z kinesiotapingiem i masażem i jeśli ten był pomocny, to zostaw kciuka do góry, subskrypcję i do zobaczenia wkrótce.